Witajcie, z tej strony Gelu, witam was Star Wars Galactic Defense, a dzisiaj będziemy nadal kontynuować swoją przygodę na planecie Hoth. Lecz najpierw podbierajmy te darmowe rzeczy. No, ciekawe, co dzisiaj napadnie. Pod jakiego bohatera. No, wczytało się, coś długo ci się wczytuje. Odbierajmy, odbierajmy. No, padmy, no to chyba nam się nie przyda. No, dajcie nam jakiś relikt do wieżyczki, dajcie nam relikt. Chyba coś dobrego. Tutaj nic. Tutaj też nic nie ma póki co. No, continue. Champion. Teraz kilku bohaterów będziemy mogli ulepszyć, tak. Vadera między innymi. Champion Pirk. Tak. Zwiększone obrażenia. O, teraz Vader będzie koksem. Cofnijmy. Degnara ulepszymy. Champion Pirk. Tak. Get Pirk. Get Pirk. Ła! Koksem już jest. Cofnijmy to. Cofnijmy. Zobaczmy, czy gdzie mamy reliki. Chyba mamy w Imperium, tak? No to co, zaczynamy grę Imperium. No to co, start, start. Obi-Wan. O, siema Obi-Wan. Będziemy pewno z nim walczyć, a o nim walczyć. Loading, loading, loading. Loading i się wyloadowało. Jak wygląda mapa? Aha, czyli będą z tej strony chodzili. Czyli tutaj postawimy wieżyczkę z ludźmi. Tu wieżyczkę strzelającą. Tu wieżyczkę strzelającą. I startujemy. No, dość fajna mapa. Tu jeszcze ludzi potem przestawmy z tej wieżyczki. No. Tutaj. Tych tutaj. Rzuć granaty. Granaty rzuć.
No, ci są, co poradzą z nim. Lepszą kolejną wieżyczkę. No może tą ulepszymy. Dawaj Vader, załatw ich. Degnara wycofajmy. Teraz już się zdążymy. Dawaj Darth. O, postawmy, że mam strzelających też. Groźną. Co to było? Wszystkich nas pozałatwiali. Dawaj Degnar, dasz radę. Nie dał rady. Przynajmniej załatwmy te, to na górze. Uff. No, było bardzo ciężko. Kilku nam przeszło. Potem będę musiał jeszcze wyższy levelem pobijać. Jakiegoś bohatera farmić dodatkowego. O, przyda się. Chyba do niego nam mało brakuje. No to teraz zmieńmy reliki i przełóżmy do rebeliantów. Zamknij. Region Tower. No i accept. No to start. Start, start. Padmę. Przydałoby nam się. W ogóle byle kto nam by się przydał.
No, kogoś po farmie, więc po następnym odcinku będziemy mieli trzech bohaterów. Kupimy trzeciego. Wow, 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 co tu się dzieje teraz? Wow, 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 dobra, dobra. Mm. Tutaj postawmy może tam strzelający. Aha, bo oni tak wychodzą. Dobra. Nie spojrzałem. No to wszystkie grupują w jednym miejscu najlepiej. Przejdź, Luke, tu i użyj mocy, Luke. Dawaj, Luke, użyj mocy. Ulepsz wieżyczkę, Luke. A nie, chwilę, to mu ulepszymy. No dawaj, Łuki, rzuć graty, za graty, graty. Brawo. Jestem z siebie dumny. No, udało nam się ulepszyć wieżyczkę, to już, to już mamy przekane. No, rebeliantami prościej widzę. General Vers. Ech. Bez niczego, na goło, tam co tam, jakie on ma szanse? Tak, wygra z nami. O! Fajne! On przywołał pojazd. Też tak chcę. Rzuć pchloż granaty. Uff, daliśmy radę, ale... Ale czyste przejście było. Nie jak w przypadku Imperium. No, continue, coś dostaniemy ciekawego. No tam medale.
No, trening program. W sumie będziemy musieli je powydawać. A to może jak bohaterów wyfarmimy, no w sumie. Hmm. No, pomyślę, jeszcze zobaczymy tutaj, co mamy w czempionach. Ilu nam brakuje do nowych? U, wszędzie dużo. Dużo, dużo, dużo. Dużo, pamiętam gdzieś mało. O, tutaj cztery. Wedge. No, go akurat dostaliśmy tego Badger'ego. No, co niedługo go wyfarmimy. I będziemy mieć nowego bohatera. Będziemy X-Winga przywołać na pole bitwy. No to póki co dziękuję wam za obejrzenie i zapraszam ponownie. Cześć!